Всем привет! В этом видео я хочу сказать вам, как завязать узел пожарной бригады. Zapraszam. Cześć, ja jestem Luca i dziś chciałbym pokazać Wam, jak już na pewno słyszeliście, węzeł, który jest stosowany przez rosyjskich strażaków do przywiązania liny do jakiegoś elementu konstrukcyjnego podczas tak zwanego samoratowania się czy też ewakuacji. Po moim jakże zacnym wstępie po rosyjsku, który na pewno był tak połamany i tak niepoprawny gramatycznie, że przepraszam wszystkich rosyjskich kolegów i koleżanki, którzy by to mieli oglądać. Przechodzimy sobie do naszego węzełka, ale zanim zaczniemy, chciałbym tylko przypomnieć, że co poniedziałek o godzinie piątej rano na moim kanale pojawiają się nowe filmy z zakresu technik linowych, więc jeśli interesuje Was ten temat albo chcielibyście poznać jakieś węzły z dziwnych zakątków świata, które mogą być całkiem przydatne, to zapraszam do subskrypcji. A teraz już po minucie wstępu bierzemy się za węzeł. Węzeł, jak już na pewno zauważyliście, polega na tak zwanym szybkim rozwiązywaniu, czyli coś, co w nomenklaturze polskich nazw węzłów nazywamy węzłami zabezpieczonymi. I żeby go zawiązać, musimy sobie znaleźć tam jakiś punkt montażowy. U mnie to robi za karabinczyk. I przeciągamy sobie tak dość sporo tej liny, bo wiąże się ten węzeł z reguły na środku naszej całej liny. No, tak sobie wymyślili, takie mają założenie. Po czym to jest końcówka, za którą będziemy ciągnąć, żeby rozwiązać, czyli po prawej stronie ją sobie umiejscawiamy. A to jest końcówka, którą będziemy poddawać obciążeniu, czyli umiejscawiamy ją sobie po lewej stronie. Po czym łapiemy obie, ładujemy sobie rękę pomiędzy te dwie żyły, po czym wykonując taki ruch dookoła, obwijamy sobie te dwie e, żyły. To jest taki dość specyficzny ruch. Bierzemy, wsadzamy rękę pomiędzy mm, nasze dwie żyły i przeciwnie do ruchu wskazówek zegara okrążamy sobie obydwie żyły. Trzymamy cały czas tą linkę, którą, yy, jak widzicie, będziemy ciągnąć, czyli tą z prawej strony, ponieważ my ją teraz bierzemy i takim, taką pętelką wkładamy sobie do ręki, przeciągając przez tą yy, Przez tą e, pętlę, którą mieliśmy tutaj wokół nadgarstka. Powstaje nam coś takiego. Tam powinna się ta linka nam tak skręcić. I mamy węzeł, który możemy obciążać. Jak widzicie, ta lina sobie pracuje. A w momencie, w którym przychodzi, że tak powiem, do końca działań, łapiemy sobie za linę, która znajdowała się z naszej prawej strony, czyli za nasz koniec. Jesteśmy w stanie śmiało ją sobie rozwiązać. Ona nam się tutaj też pokrzyżuje. Jakby ten węzeł tak działa i nic z tym nie zrobimy. Ale węzeł bardzo fajnie właśnie sprawdza się przy dużych obciążeniach. I można go wykonywać w bardzo grubych rękawicach. No jakby założenia pożarnictwa tego by wymagały, żeby dało się to robić w grubych rękawicach, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że węzeł powstawał prawdopodobnie w okolicach lat sześćdziesiątych, pięćdziesiątych. No i co? Jedyne co mogę zrobić, to wam jeszcze go tutaj przybliżyć. Pokazać, jak wygląda on z bliska. Bo jak widzicie, węzełek sam w sobie jest bardzo prosty. Dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, jak zwykle, że komuś pomogłem albo urozmaiciłem czas, dostarczając trochę wiedzy. W tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!